Do obejrzenia filmu „Śubuk” zachęcił mnie już sam tytuł. Intrygujący, dziwny, nieoczywisty. Zastanawiałam się, co to jest to śubuk, albo może kim jest ten śubuk. Ta postawa otwartości, zaciekawienia towarzyszyła mi podczas oglądania tego filmu. A oglądałam go jako ciekawą historię silnej kobiety i jej autystycznego syna i oglądałam ten film jako mama i rodzic. Z ciekawością obserwowałam, w jaki sposób główna bohaterka buduje więź ze swoim dzieckiem, w jaki sposób poznaje to dziecko, poznaje jego ograniczenia, ale też mocne strony. To ciekawa historia o tym, jak silny może być rodzic, gdy walczy o prawa, podstawowe prawa dla swojego dziecka, czasem walczy z całym systemem. Ale ten film oglądałam też jako nauczycielka. Myślę, że we wspaniały sposób pokazuje nam, jak często przeraża nas inność, jak pełni lęku jesteśmy w kontakcie z innością, z odmiennością. Wydaje mi się, że to świetna okazja do rozmowy z naszymi uczniami i uczennicami na temat istoty autyzmu, ale także na temat inności, akceptacji, na temat codziennej życzliwości wobec innych. Zwróciłam uwagę na jeszcze jedną bardzo istotną kwestię w tym filmie. Pokazał mi on, że my, nauczyciele, nauczycielki, bardzo często jesteśmy pełni lęku wobec rodziców, a tymczasem to właśnie rodzice są największymi ekspertami w dostrzeganiu potrzeb dzieci i tego, w jaki sposób do tych dzieci docierać. Myślę, że z tej rodzicielskiej wiedzy my, nauczyciele i nauczycielki, powinniśmy korzystać z uważnością i z wdzięcznością. Powinniśmy podchodzić do dzieci autystycznych i ich rodziców z taką uważnością i z takim zaciekawieniem, z jakim ja oglądałam film „Śubuk”. Serdecznie polecam jako mama trójki dzieci i nauczycielka.
Dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, dlaczego warto zobaczyć film „Śubuk”, bo myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać do tego, w jaki sposób są pokazywane zaburzenia psychiczne, rozwojowe, obraz terapii i psychoterapeutów w kinie nie jest zgodny z prawdą bardzo często i absolutnie nie jest kolorowo. Taki film jak Lot nad kukułczym gniazdem myślę, że dalej pokutuje i dalej ten obraz jest obecny.
A film „Śubuk” rozprawia się z wieloma mitami, w tym wypadku na temat osób w spektrum autyzmu, że to wcale nie matka zimna jest odpowiedzialna za chorobę dziecka, czy to jest jakaś schizofrenia, właściwie czym jest zaburzenie spektrum autyzmu. I to jest bardzo wartościowe, bo dostajemy w tym filmie, myślę, że najważniejsze z punktu widzenia filmoterapii, czyli prawdę emocjonalną, a to właśnie emocje w kinie są najważniejsze.
W tym nagrodzonym za scenariusz na festiwalu w Gdyni filmie bardzo ciekawa jest także postać głównej bohaterki. Marysia jest matką, która samotnie wychowuje swojego syna. Może liczyć jedynie na wsparcie swojej starszej siostry. Kiedy zachodzi potrzeba, jest jednak w stanie z determinacją walczyć o dobro swojego dziecka i rzucić wyzwanie systemowi polskiej oświaty. Postać tej niezwykłej bohaterki warto będzie przywołać w trakcie zajęć języka polskiego przy omawianiu motywu matki w filmie i w literaturze.
Kolejnym bardzo ciekawym aspektem filmu „Śubuk” jest to, że jego akcja dzieje się w latach 90. Jest to więc bardzo interesujący portret czasów polskiej transformacji. Ten film może posłużyć właśnie do tego, żeby pokazać Twoim uczniom, jak wyglądał kiedyś nasz kraj i ile się w nim zmieniło.
W filmie „Śubuk” doceniam z werwą opowiedziany wątek buntu w dobrej sprawie. Bohaterka próbuje zmienić rzeczywistość opresyjną wobec jej syna za sprawą niekończących się petycji i próśb, zawiązania grupy wsparcia i strajku. Oddolne inicjatywy mają swoje narzędzia, wymagają uporu, ale mogą przynieść efekt. I to jest ważny temat z zakresu edukacji obywatelskiej. Warto, żeby wybrzmiał na lekcji wiedzy o społeczeństwie czy historii i teraźniejszości.
Zapytano mnie, czy jako mama dziecka w spektrum autyzmu poleciłabym film „Śubuk”. No oczywiście, żebym poleciła sama. Obejrzawszy ten film, poczułam, że wreszcie jakaś luka została zapełniona, że nikt wcześniej w tak przejmujący, wzruszający, ale też i prawdziwy sposób nie opowiedział, jak trudna, ale też i jak potrzebna jest walka o miejsce autystów w społeczeństwie. Jeśli nie macie w swoim otoczeniu ludzi ze spektrum autyzmu, to zapewniam Was, że po obejrzeniu tego filmu naprawdę będziecie umieli współodczuwać. A co czują ludzie w spektrum, ich rodziny? Czujemy bezsilność, czujemy brak zrozumienia, czujemy współczucie, a tak naprawdę wystarczy mało, żeby to wszystko zmienić. I myślę, że ten film też jest dowodem na to, że w XXI wieku nie może być zgody na wykluczenie kogokolwiek, że wszyscy jesteśmy równogodni. To znaczy, że każdy z nas, nieważne czy ma autyzm, czy jest dyslektykiem, czy się jąka, czy jeździ na wózku, ma prawo do tego, żeby traktować go jako wartościowego człowieka. I myślę, że o tym jest ten film.